Siema widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj pokażę wam poradnik na Project Reboot, czyli projekt, w którym tak naprawdę możecie grać w każdy sezon Fortnite aż do dwudziestego. Więc no, zostawcie subka, łapkę, no i zaczynamy. Najpierw wchodzicie w Discorda z opisu. Czy tutaj jakby gdzieś, no, jakby to powiedzieć, yy, się weryfikujecie. Jak się zweryfikujecie, to wchodzicie tutaj. Pobieracie tam launcher. Klikacie tu. Tutaj czekacie, aż wam się pobierze. Mi się zaraz pobierze. Więc tak. Klikacie tu. A, teraz tak. Tak. Dajecie tutaj. Dajecie wszystko tak. No i dajecie finish. Gdzie to macie? To wchodzicie na stronę z opisu. Tutaj się coś takiego wam wyświetli. I wybieracie sobie sezon, jaki chcecie. I jak na przykład na niego klikniecie, to wam się, to wybieracie, gdzie chcecie zainstalować. Tutaj się wam instaluje. I tak, gdy wam się zainstaluje, wchodzicie tutaj na projekt, dajecie, na przykład ja dam to, tą wersję, dajecie add version, tutaj dajecie to, no i wybieracie wersję, którą sobie zainstalowaliście. I tutaj teraz ja wybrałem, teraz E, tu, pyk, no i ja daję add. I jak mam to, jeszcze, no to już jest wszystko gotowe. I jeszcze wam powiem, jak mieć skiny. Więc tak, ja już odpalę tą stronę, tylko zrobię szybkie cięcie, żeby sobie ją tutaj przygotować. Dobra, i jak już wejdziecie na stronę tutaj z Lawin serwerem z opisu, to pojawi wam się coś takiego, klikacie tu, download zip. Teraz tutaj wam się to pobierze, dajecie to, to, dajecie install packages i gdy wam się to zrobi, dajecie start. I wtedy będziecie to mieli. Ja, ja tu teraz ten wam pokażę. I najważniejsza rzecz, żeby to działało, klikacie backend i local musi, proszę, wy będziecie mieli coś takiego. Tutaj ma być local, coś takiego. I gdy już odpali się gra, ja zrobię cięcie.
Dobra widzowie, jeśli już tutaj macie, no, jeśli zrobiliście wszystko, co wam powiedziałem, czyli macie na przykład tutaj local, dajcie launch Fortnite. O, mi coś nie działa akurat, więc robimy cięcie. Dobra widzowie, więc jeśli już się załadowaliście, to tutaj macie coś takiego. I musicie się upewnić, że macie wyłączone to. Się włączacie, jakie opcje chcecie. No i wchodzicie w Battle Royale. Tutaj. Czekacie, aż się załaduje wszystko. No i macie tutaj sezon, jaki chcecie. I teraz tak. Jeśli już zrobiliście to wszystko, to wybieracie sobie skina, jakiego chcecie. A wybiorę sobie na przykład, nie wiem, tutaj Travisa Scotta. Wybieracie kilof, jaki chcecie. To ja sobie, nie wiem, wezmę topór Lewiatan. Macie tutaj jakieś emotki. To tutaj wszystkie są. O, wszystkie, wszystkie. Zaraz wam. Tutaj właśnie wam pokazuję wszystkie, które są. I tak, i zaraz jeszcze powinni, zaraz dostaniecie w sumie urywek z gameplayu, ale najpierw pokażę wam te emotki, plus jeszcze chciałbym powiedzieć wam o tym, że jeśli antywirus wam tam będzie szwankował, że y, coś tam się dzieje, no to po prostu miejcie to gdzieś, bo ta gra to nie wirus. I tak, na początku klikacie ten przycisk pod Escape'em i piszecie open jeden dwa siedem kropka zero kropka zero kropka jeden. I gdy wam się to wszystko zrobi, tutaj was wczyta. Ja akurat coś źle teraz zrobiłem, bo zapomniałem włączyć tego pliku, który wam pokazywałem, więc to ja teraz popełniłem błąd, ale dobrze, to nieważne o mnie, tylko żebyście wy to mieli. I tak, więc klikacie teraz to tutaj, Start Bus, i możecie sobie tutaj zona wyłączyć. I jeszcze jedna rzecz, jeśli chcecie God Moda, to klikacie też ten przycisk pod tym, pod Escape'em i piszecie cheat god i F dwa i Enter. I zobaczmy, czy mi się tutaj z, mi akurat nie działa. Coś pewnie źle zrobiłem.
I dwa tu. Ja tak czasami mam, że mi to po prostu nie działa, ale to raczej z tego co pamiętam będzie działało już jak się wyląduje. Więc ja tutaj lecę na sam dół i zobaczę, czy będzie działać. Jestem na samym dole, tutaj już macy działają. Wszystkie free buildy. Wszystko tutaj działa, macie dosłownie zero pingu. Tutaj są wszystkie miejscówki, ale dobra. Jeśli chodzi o tego Godmoda, no to klikacie to samo. Gdzie jest, jest ta konsola i wpiszecie cheat god i F dwa i enter. No i teraz już powinniśmy mieć to zrobione. No, zobaczmy. No i jest. Jak tutaj będzie god set to jeden, to znaczy, że wszystko działa i teraz zobaczcie. Tutaj się można pofreebuildować. Ja się tutaj pobuduję i zobaczcie, że nie umrę. Widzicie? Więc tutaj wszystko działa. I jak będziecie myśleli, że to z tymi skinami nie działa, to nie. Tylko po prostu ja głupi musiałem komputer zresetować, bo mi się coś tam popsuło i po prostu zapomniałem tego włączyć. Więc widzowie, jeśli spodobał wam się taki poradnik, to dajcie znać w komentarzu i strzelcie suba i łapkę. A ja się z wami żegnam. Cześć.